Serdecznie witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Nie wszystko jedno. Nieco później umieszczam ten odcinek w sieci wraz z Rafałem, dlatego że miało miejsce parę wydarzeń, które utrudniły, opóźniły jego kolejną publikację. Otwarliśmy salę przy ulicy Balickiej dwieście czternaście, z czego się ogromnie, ogromnie cieszę. Drugą rzeczą było to, że miało miejsce pierwsze otwarte spotkanie Wspólnoty Głos na Pustyni, które zgromadziło w sumie ponad dwieście pięćdziesiąt osób, a które było też dla nas bardzo ważnym, aby dobrze wystartować w tym nowym początku. Teraz mogę wrócić do tematu, który już zapowiedziałem w poprzednim odcinku podcastu. Tematu, który jest, sądzę, naprawdę znaczący, naprawdę ważny. Słyszę, jak coraz więcej ludzi, którzy gdzieś w tej przestrzeni jedności się poruszają, właśnie umieszczają takie zdanie, że uważają, że nie powinniśmy mówić o budowaniu, o odbudowywaniu jedności. I pytanie jest takie, czy to jest w ogóle zasadne dla nas, chrześcijan, aby mówić o odbudowaniu, o budowaniu jedności, skoro Biblia nigdzie nie mówi właśnie o budowaniu jedności, ale o zachowywaniu jedności. Więc ten temat chcę podjąć w tym nagraniu, w tym odcinku i do niego serdecznie Cię zapraszam. Ruszajmy zatem. Witam Cię w podcaście poświęconym jedności i charyzmatycznej odnowie Kościoła. To przestrzeń, która łączy ludzi, szczególnie tych, którym nie wszystko jedno, a którzy są gotowi w swoich domach, miejscach pracy i wspólnotach wiary budować mosty, łamać uprzedzenia i odważnie służyć odnowie Kościoła. Jedność to nie opcja, to szansa. Nie tylko w Kościele, ale też w naszych relacjach i społeczeństwie. Przekonaj się o tym i dołącz do społeczności ambasadorów jedności oraz tych, którzy pragną duchowej odnowy Kościoła w Polsce. Podpowiem Ci, jak to zrobić. Zapraszam, Karol Sobczyk. Okej, przypatrzmy się temu zagadnieniu bliżej. Pierwszym aspektem naszego życia jako wierzących jest fakt, że zostaliśmy włączeni w Chrystusa. A więc przez wiarę w Niego, przez pójście za Nim, staliśmy się nie tylko Jego uczniami i naśladowcami, ale też i ty, i ja zostaliśmy umieszczeni wewnątrz. Wewnątrz ciała Chrystusa. Zostaliśmy włączeni w tę doskonałą jedność, w tę doskonałą relację Trójcy, stanowiąc jednocześnie integralną część rodziny Boga. Jednak nie możemy być jedynie częściowo w Chrystusie, a częściowo poza Nim. Tak samo nie może w nas jedynie częściowo trwać czy ożywiać nas Duch Święty. Razem z nowym narodzeniem w Chrystusie stałeś się, stałaś się zjednoczona, zjednoczony z Nim.
Mówiąc inaczej, Pan Jezus ma adoptowane przez Ojca rodzeństwo. Ma swoich braci i ma swoje siostry. Do nich należą ci, którzy zostali przez Ojca uczynieni swoimi dziećmi. On uczynił ich swoimi dziećmi, a którzy, jak mówi Słowo, mówią do Niego tato. Dlatego też Biblia nie mówi o tym, że naszym zadaniem jest odbudowywać czy budować jedność. List do Efezjan mówi w ten sposób: usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. I mówi dalej tak: jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jakie daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. W innym miejscu Paweł apostoł wzywał Kościół w Koryncie i, i napisał tak: a proszę was, bracia, w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście wszyscy byli jednomyślni i aby nie było między wami rozłamów, lecz abyście byli zespoleni jednością myśli i jednością zdania. A innym razem święty Paweł, pisząc do tego samego Kościoła, dodaje: łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym. Niech będą z wami wszystkimi. Te fragmenty, one mówią o tym, że jedność jest darem. Darem, który jednocześnie jest nam zadany. W ubiegłym roku razem z moją żoną dostaliśmy wyjątkowy prezent. Nasz poprzedni samochód uległ dużej awarii i nie mieliśmy samochodu. Nie mieliśmy też pieniędzy, żeby kupić jakiś inny samochód i wtedy pojawili się ludzie, którzy podjęli decyzję, że chcą nam sprezentować auto, którym jeździmy do dnia dzisiejszego, którym nie tylko możemy się poruszać na co dzień, ale możemy wyjechać za miasto, a ja też mogę się udać w różne miejsca w posłudze i w Polsce, i poza granicami. Ale ten dar był jednocześnie zadaniem, bo otrzymaliśmy go właśnie, aby móc podróżować z przesłaniem Ewangelii do różnych miast. Z taką intencją go otrzymaliśmy, że ten samochód będzie częścią służby, którą prowadzimy, a jednocześnie, że ci ludzie staną się też integralną częścią naszych działań przez to, że w ten sposób nam pomogli. A zatem, jeżeli ten samochód stałby w garażu, to nadal byłby mój i dalej byłby wspaniałym darem. Ale pozostawianie go w garażu albo wykorzystywanie tylko na zakupy czy na jakieś wypady za miasto byłoby pogwałceniem woli tego, od którego go otrzymaliśmy. A więc każdy z wierzących otrzymał dar jedności. Dar, na który nie musieliśmy pracować. Dar, o którego nie musimy się starać, aby go w jakiś sposób odbudować czy odzyskać. Nie musisz powtórnie wołać o to, aby Bóg ci go dał. Ale nie oznacza też to, że jako chrześcijanie w sposób właściwy go używamy.
Bo otrzymaliśmy go dla konkretnego celu. I o tym mówi Słowo, żeby świat uwierzył, że Jezus przyszedł od Boga. Więc jeżeli świat nie wierzy, to znaczy, że jeszcze w sposób niewystarczający z niego korzystamy, w sposób niewłaściwy go używamy. A zatem, czy jedność powinna być odbudowywana? Czy używanie tego sformułowania budowanie jedności jest w ogóle właściwe? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, w, w moim przekonaniu potrzeba spojrzeć na dwie rzeczy. Otóż mamy Kościół, który ma dwa oblicza. Istnieje Kościół ten, który widzisz, Kościół widzialny i Kościół niewidzialny. Kościół widzialny to ten, który funkcjonuje wokół ciebie, wokół nas, którego możesz dotknąć, możesz go zasmakować, możesz skorzystać z tego, co oferuje, możesz pójść, pójść dalej z, w drodze razem z nim. Ale Kościół to jest coś więcej niż tylko zewnętrzna struktura. Podobnie tak jak człowiek jest złożony z pierwiastka materialnego, ale też z pierwiastka duchowego. Żyje i działa na dwóch płaszczyznach, w dwóch światach jednocześnie, i tym materialnym, i tym duchowym. I Kościół tak samo ma ten podwójny wymiar. Widzialny, czyli materialny, i duchowy, którego nie da się zobaczyć, a można go jedynie poznać dzięki objawieniu, dzięki relacji z osobą Pana Jezusa. A więc Kościół żyje w świecie, pielgrzymuje po ziemi, ale przynależy także do, do rzeczywistości odkupionej, do rzeczywistości Królestwa Bożego, które wykracza daleko poza ten świat. I w tej materialnej, w tej widzialnej części Kościół tę jedność utracił. Pogwałcił zamysł dawcy. Kościół został podzielony na kilkadziesiąt tysięcy denominacji, często tak bardzo dalekich od siebie, że przestajemy nawzajem uważać się za chrześcijan. Różnorodność pochodzi od Boga, ale podział jest czymś diabelskim. A więc jeżeli mówimy o odbudowywaniu jedności, to mówimy wyłącznie o tym widzialnym kontekście. Nie uważam, że chodzi o odbudowanie jedności strukturalnej. Kiedyś słyszałem o takiej sytuacji, jak pewien katolik jechał samochodem i przed sobą zobaczył samochód, gdzie z tyłu był taki duży plakat. I na tym plakacie było napisane: jeżeli przyjmujesz komunię na rękę, idziesz do piekła. Więc te dwie osoby mogą mieć ze sobą jedność strukturalną, ale nie o taką jedność chodziło Jezusowi. Pan Jezus wzywał nas do tego, żebyśmy byli jedno, żebyśmy byli razem, żebyśmy przynależeli do siebie nawzajem, żebyśmy stawali za sobą jak w rodzinie, żebyśmy budowali ten rodzaj więzi, ten rodzaj połączeń, ten rodzaj bliskości, jaki charakteryzuje relacje Trójcy, Ojca, Syna i Ducha.
Więc tu chodzi o to, o czym właśnie mówi Słowo, że pomimo naszej różnorodności potrzebujemy być razem z uwagi na Ojca. Tak aby ta różnorodna wspólnota Królestwa, której właśnie tym doskonałym obrazem jest Trójca, mogła wzrastać tu na ziemi, aby się działo dokładnie tak, jak jest w niebie, by się działo tu na ziemi. Kiedyś zaintrygowała mnie taka myśl ojca Raniero Cantalamessy, który pełni służbę kardynała i jednocześnie służy na rzecz odnowy charyzmatycznej w Kościele katolickim. On przywołał ten moment, w którym żołnierze podzielili szaty Pana Jezusa na cztery części. I powiedział wtedy coś takiego, że ciekawe jest to, że oni rozdarli nie jego tunikę, czyli nie jego chiton, który przylegał bezpośrednio do jego ciała, ale rozdarli jego wierzchnie ubranie. Wierzę, że ten symbol na coś wskazuje, bo pokazuje, że my, chrześcijanie, możemy podzielić ten ludzki i widzialny element Kościoła, ale nie naruszymy jego głębokiej jedności, która nieustannie dzieje się w Duchu Świętym. Tunika Chrystusa nie została i nigdy nie może być podzielona. Dlatego święty Paweł pytał, czy Chrystus może być podzielony? I dlatego też wyznajemy w credo, wierzę w jeden, święty, powszechny i apostolski Kościół. I ta jedność jest niezniszczalna. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy wspólny czas. Dzisiaj zmieściliśmy się w kwadransie. Kolejnym razem usłyszymy się za dwa tygodnie i kontynuujemy dalej działania na rzecz jedności i dzisiaj powiem to bardzo świadomie, na rzecz odbudowywania utraconych więzi, utraconych relacji, ale też jednocześnie na tym, aby zachowywać tę jedność, którą otrzymaliśmy od Ojca w darze. W najbliższym czasie będę odwiedzał parę miast, aby właśnie służyć na rzecz jedności i też wzmacniania odnowy Kościoła. To będzie Rybnik, to będzie Chełmno, to będzie też mój rodzimy Kraków, później Gliwice. Odwiedzę też Krosno, skąd wywodzi się Rafał. Także wiele przed, przed nami, wiele takich też ciekawych spotkań i wyzwań dotyczących właśnie takiego budowania i, i tworzenia więzi czasami od zera. O tym więcej będę mógł opowiedzieć Ci w kolejnych odcinkach podcastu. Serdecznie zapraszam Cię też na naszą stronę, na nasze social media, a wierzę, że usłyszymy się już niebawem i serdecznie Cię pozdrawiam dzisiaj. Do usłyszenia. Shalom.